Witam w piątek. Zaskakująco mało z Was ogląda ze mną pierwszy sezon Rolnika, choć w komentarzach piszecie, że nie chcecie, żebym go przerywała, więc sezon faktycznie dokończymy. Tymczasem jednak zgodnie z zapowiedzią dzisiaj odcinek ogólny, z założenia to miały być newsy z tygodnia, ale wiecie jak to jest, czasem w jednym tygodniu nie dzieje się kompletnie nic, a czasem aż za dużo. Także to będzie bardziej taki update z naszych ulubionych programów. I przy okazji muszę się chyba oduczyć długich wstępów, bo z tego co zauważyłam na YouTubie w ostatnim czasie, wstępy chyba wychodzą z mody. Jak pewnie zauważyliście, ostatnie dni w mediach to głównie newsy na temat wizyty księcia Williama w Polsce. A to książę William był w gejowskim klubie, a to chodził po hali koszyki, a to uścisnął rękę Andrzejowi Dudzie. I wszystko analizowane przez ekspertów od mowy ciała. Mimo że William jest następcą tronu, to zdecydowanie nie przyblokował aż tak miasta Warszawa jak Biden, co się ceni. Ja jednak zacznę od newsów, które was widzów interesują pewnie bardziej niż brytyjski następca tronu, który jak dotąd nie wystąpił w żadnym z oglądanych przez nas programów. W jednym z nich, konkretnie ostatniej edycji Sanatorium Miłości, wystąpiła za to Anita, która dała się poznać jako bogata kobieta po przejściach poszukująca bogatego faceta, który ma gest. Niestety wszystkich sześciu panów, którzy byli w jej edycji, było zbyt biednych i nawet ten Darek z norweską emeryturą nie był w stanie jej niczym zaimponować, więc mimo jego bardzo wyraźnych zalotów Anita w końcowych odcinkach powiedziała mu wprost, że nie nadaje się na jej męża i nie jest nim zainteresowana, dając mu nieograniczony dostęp do popularnej w tym akurat sezonie strefy friendzone. Zresztą Anita od początku miała bardzo sprecyzowane wymagania co do randek i gestu mężczyzny, z którym się zwiąże. I mimo że już trochę czasu minęło od zakończenia programu, to wygląda na to, że kobieta nadal jest w fazie poszukiwań tegoż ideału. Poskarżyła się ostatnio w Super Expressie, że przeszła już wszystkie aplikacje randkowe i nie znalazła nigdzie żadnego interesującego mężczyzny. Dodała także dla otuchy dla zainteresowanych nią panów, że poszerza kryteria i teraz szuka głównie kogoś młodszego od siebie, ale oczywiście z kasą. Anicie na tym polu zdaje się iść dużo gorzej niż kolegom z programu, z których część jest już w szczęśliwych związkach. Może wy macie dla niej jakiegoś odpowiedniego kandydata z odpowiednio wypchanym portfelem? Dajcie znać w komentarzach.
Pozostając w temacie związków, ale zmieniając program, trudno nie zauważyć wciąż pogłębiającej się relacji dwojga uczestników tego samego programu, ale i innych edycji. Mowa tu o Agnieszce z siódmego sezonu Ślubu od pierwszego wejrzenia i Przemku z edycji ósmej. I chociaż ta dwójka po wypłynięciu pierwszych wspólnych zdjęć jeszcze w trakcie emisji sezonu Przema twierdziła, że chłopak jedynie dołączył do paczki Agnieszki, to pojawiały się lekkie spekulacje, że może tych dwoje jeszcze będzie razem. Zresztą Agnieszka sama podsycała tę spekulację, natomiast Przemo bardzo stanowczo zaprzeczał, mówiąc, że nie będzie z Agnieszką i że to tylko koleżeństwo. Jednak ostatnie miesiące zdają się pokazywać nam trochę inny obraz sytuacji, bo nie dość, że dosyć często zaczęli kursować na trasie Białystok-Poznań, pomijając w tych trasach Warszawę, gdzie przecież stacjonuje większa część paczki, to jeszcze spędzili w swoim towarzystwie walentynki. Mało tego, Agnieszka nadal zdaje się mocno podsycać zainteresowanie ich potencjalnym związkiem, publikując zdjęcia z dwuznacznymi podpisami, zaś sam Przemo już tym razem nie zaprzecza. Przypomnę tylko, że mamy już jedną parę, która na przekór ekspertom postanowiła dobrać się sama. Mowa oczywiście o Karolu i Laurze z piątej edycji programu, którym niedawno stuknęła druga rocznica związku i wydaje się, że tych rocznic to jeszcze przed nimi całkiem sporo. Pomimo tego, co mówiła jedna z ekspertek nawet po tym, jak sami już się dobrali, twierdząc, że oni zupełnie do siebie nie pasują i że to tylko zauroczenie. No czas pokazał, że jednak jest inaczej. I choć akurat ta dwójka zdaje się zakochała w sobie od pierwszego wejrzenia, to kto wie, czy Agnieszka i Przemo nie pójdą w ich ślady? Tutaj przynajmniej Przemo nie musiałby się martwić o ciągłe pretensje o picie alkoholu, bo białostoczanka zawsze raczy gości różnymi smakami lokalnego bimbru. Jak myślicie, czy ta dwójka również będzie razem? O ile już nie jest. Zostając jeszcze w temacie ślubu od pierwszego wejrzenia, to jak wiecie, teraz powinien być emitowany dziewiąty sezon programu, ale zamiast tego leci jakiś dziwny program o nastolatkach zarządzających domowym budżetem. Szczerze nie wiem, czy jest zły i jak bardzo, bo nie oglądałam nawet pół odcinka. Pojawiło się jednak pytanie, co ze ślubem i czy to już koniec tego formatu. Wiadomo, że poprzedni sezon zaczął się w atmosferze skandalu. Ktoś z TVN-u poinformował, że ślub wróci dopiero w jesiennej ramówce, po tym jak nakręcą dziewiąty sezon. To jest informacja oficjalna.
Nieoficjalnie jednak wiemy, że sezon 9 został już nakręcony. W sensie mówiła o tym ekspertka, która odeszła z formatu, zdradzając, że kontrowersyjny psycholog Rafał Olszak był w gronie eksperckim nie przez jedną, a przez dwie edycje. Z tym, że w edycji ósmej nie robił niczego kontrowersyjnego i jak wiemy dopiero plotki na jego temat przed startem sezonu poskutkowały wycięciem go z formatu. Natomiast w sezonie 9 miał już się nie hamować i pokazać pełne spektrum swoich poglądów i przekonań. Mało tego, słyszałam również, że ten właśnie 9. sezon był taką totalną klapą, że produkcja postanowiła nagrany sezon 9 wyrzucić do kosza, znaleźć nowych ekspertów i dopiero nagrać nowy 9. sezon, który zobaczymy jesienią. To byłby zaisty precedens, bo nie przypominam sobie sytuacji, kiedy produkcja wyrzucałaby cały sezon do kosza, ale ten podobno przyniósłby im więcej szkody niż pożytku. I teraz pojawia się pytanie, co tam się takiego mogło wydarzyć, że sezon był według nich dużo gorszy od sezonu 8, w którym powstało dokładnie 0 par, a wszystkie trzy małżeństwa złożyły pozwy o rozwód. Serio, teraz to dopiero chciałabym ten sezon obejrzeć, wy zresztą pewnie też. Dajcie znać, jak sądzicie, co mogło się tam wydarzyć. I też ciekawe, co z umowami poufności, bo pomyślcie sobie, że gdzieś w Polsce jest szóstka ludzi po ślubie, którzy nawet nie mogą się z tego głupiego wyboru wytłumaczyć. Kosmos. Tymczasem przejdę do ulubionego i wbrew pozorom przynoszącego największe sukcesy w miłości programu, jakim oczywiście jest Rolnik szuka żony. Nie ma co się oszukiwać, ale jednak w tym programie udanych par jest najwięcej, być może dlatego, że rolnicy sami mogą wybrać sobie żonę czy męża i pula ograniczona jest jedynie zainteresowanymi nimi osobami. No w dwóch poprzednich programach niestety nie ma takiej dowolności. Od początku programu jedynym tematem było rozstanie Kasi i Tomka, było sporo kontrowersji wokół tego tematu, aż sam Tomek nawet finalnie musiał wydać oświadczenie, że to Kasia go rzuciła. Nie robiłam wam z tego update'u, bo większość z was uznała, że nawet jeśli go rzuciła, to miała powody. Aczkolwiek w sprawie pojawił się również nowy wątek. Tym razem już na szczęście bez Tomka, bo wiem, że jego temat was nuży. Pojawiły się plotki, że Kasia już znalazła nowego chłopaka. Najpierw po Dniu Kobiet, kiedy to dziewczyna pozowała z bukietem kwiatów, a później te plotki poszły w bardzo nieoczekiwaną stronę. Otóż dotarły do mnie wiadomości, jakoby Kasia miała zacząć spotykać się z, uwaga, bo to będzie grube, Konradem. Tak, Tym Konradem, kandydatem Klaudii. I teraz powiecie hola hola, przecież Konrad jest w związku z byłą kandydatką Matiego, Zuzą. Ale no właśnie nie, oni też już się rozstali, choć u nich przebiegło to w spokojnej atmosferze, po prostu usunęli się ze swojego bio na Instagramie, bo wspólnych zdjęć nie było, więc nawet nie musieli ich kasować. I jakby te dwa rozstania są jak najbardziej zrozumiałe, ale plot twist, że Konrad teraz spotyka się z Kasią jest tak zaskakujący, że jakoś zupełnie do mnie nie trafia. Owszem, lajki pod zdjęciami są, jakieś tam wyprawy do Lubelskiego były, ale ja osobiście podchodzę do tego sceptycznie. Dajcie znać, co wy myślicie o takiej parze. Co ciekawe, oni chyba nawet są w tym samym wieku, albo Konrad jest rok starszy, więc nie, żeby to było absolutnie niemożliwe. Z pewnych informacji natomiast, jedna z uczestniczek ósmego sezonu programu, Roxana, kandydatka Stasiulka, wkrótce powita na świecie swoje pierwsze dziecko. Jako że to nasza Wicka, to życzymy dużo zdrowia dla niej i dla dziecka i z góry gratulujemy. Co ciekawe, już dwie z trzech kandydatek Stasiulka zostało mamami. Dla panicza chyba jednak przyjaźń był najwyższą formą uczuciową, ewentualnie możemy mu polecić Anitę z Sanatorium Miłości, ona właśnie szuka takiego młodszego przy kasie. Z ważniejszych newsów chyba tyle. Znak pokoju i bye bye, widzimy się wkrótce.